Hejka, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii The Sims 400 Baby Challenge. No i tym sposobem zostaliśmy z piątką domowników. Nie patrz, co się dzieje, nie obchodzi mnie to w najmniejszym stopniu. Idź spać. Idź spać, Caroline, bo ja się wkurzę. Dziękuję. Dobra, myślę, że możemy budzić Caroline. I tak. Żeby nie wzięła porcji, ja chciałam, żeby ona ugotowała, sorry. Przepraszam. Zły guzik. Dobra, nieważne. W każdym razie chciałam wam powiedzieć o tym, że no, zostaliśmy w piątkę. W związku z czym mogą nam się teoretycznie teraz urodzić trojaczki. No a dzisiaj będziemy robić dziecko z J. Huntingtonem trzecim. I mogłabyś zrobić tego omleta, proszę cię bardzo. Koko potrzebuje do toalety, to proszę idź. Bo jakbyś tym razem zrobiła szybko, to nawet twoje dzieci może przed szkołą by zjadły. Znaczy, no, tych dzieci to tak niedużo, w sensie no tylko Keris i Lu. Ale, a tak w ogóle to pamiętam, że jeszcze z weekendu nam zostały tu lampy do sprzedania. Teraz mi się przypomniało. No te są ewidentnie droższe niż tamte. Dobra, to nie wiem, co to jest i do czego nam jest potrzebne. To mogę postawić, bo to jest do... No tableta możemy... No nie wiem, możemy schować Caroline do wyposażenia. Znaczy, bo może się przyda, nie? Dobra, i masz. Dobra, a ci już wstali. No co, no mama robi omlety, no sorry, że tak wolno. Szybciej widocznie nie umiem, może przynajmniej tym razem nie przestanie w połowie. Dobra, też jesteś trochę głodna, ale dobra, możesz iść tu rozmawiać z misiem. A ty po prostu podejdź i poczekaj sekundę. Ona zaraz powinna skończyć, naprawdę. Obiecuję. Dobra. Tak myślałam właśnie, że już kończę. Okej. Weź porcję. Keris, weź porcję. I Koko, weź porcję. No tak, wiem, że zaczynacie szkołę za godzinę, ale no spokojnie, mamy jeszcze czas. Zdążycie zjeść. Dobra, ty jesz tu, niech ci będzie. A ty, moja droga, potrzebujesz już spać znowu, więc daj się położyć do łóżka. Nauki. Dobra, a ty nie możesz jeść dalej, Caroline, bo... O Jezus, nie gotuj. Dobra. Bez przesady. Dobra. Caroline, możesz namalować jakiś obraz, jak tak sobie czekasz, beztrosko. A Lu gdzie poszła? Się bawić. No dobra, jak chcesz. Masz jeszcze 13 minut przed szkołą.
Dobra, a ty, moja droga, okej. Rozmawiaj z tym. I tak, jak tam stoisz z umiejętnościami? Przydałoby się, żebyśmy się zajęli tobą dzisiaj. Dobra, ucz się pilnie. Oni nie wiem, czy dzisiaj nawet nie będą mieli szóstki. Chociaż, no zobaczymy. Dobra. Tak, nie możesz więcej? Możesz, dobra. Ty dalej krąż. A jak stoisz? Najgorzej stoisz z komunikacją, z tego co widzę, ale ona bardzo szybko rośnie, więc ona spokojnie. Akurat z tym. Słucham. No to super. Dobrze dla was. A ty, moja droga, jako że już jest 9:00, czyli dość ludzka godzina, możesz do nas zaprosić Jaya. Zaproś. Mam nadzieję, że on tu przyjdzie. I zaraz tu będzie, dobra. To tym razem nie był Caleb, tylko po prostu dzwonienie telefonem, tylko to jest zazwyczaj zbagowane. Biegaj w kółko, dobra. Już nam przynajmniej zupdate'owało się do biegania w kółko, co jest dobre, więc... O Jezus, no nie moja wina, że jesteś wkurzona, no. Poczekaj. Nie krzycz na naszego misia. Dobra, czekajcie, bo musimy tutaj, żeby ona nie była wściekła. O, już nie jest dobra. Żeby mogła mu
Wavy.
jakieś tam pierdoły takie porobić. Okej, flirtuj. I co? Mniej złoto na 3 randkach. No to przydałoby się, żebyśmy się niedługo wybrali na jakąś randkę. No to dobrze, że się dowiedziałaś, no ale nie miałaś pytać o Barabara, tylko może go tam zaciągnąć do tego łóżka jednak. Koko. Biegaj w kółko. Potem pogadaj z jednorożcem. I chwilę pobadaj kształty. A Caroline tutaj się zajmuje łóżkowymi sprawami. Mam wrażenie, że ostatnio ta gra się jakoś sama z siebie zwiększyła głośność. Ale nie jestem tego pewna na 100%. Ciekawe, czy mnie w ogóle słychać. Może cała gra mnie zagłuszy. To by było śmieszne dość. Znaczy dobra, może nie byłoby takie śmieszne. Jakby na nagraniach nic nie było słychać, ale... No bo ja nie zwiększałam głośności z tego, co wiadomo. Przynajmniej niespecjalnie. A Jezus, nie zamów dowóz. Jestem upośledzona czasami. Dobra, podaj obiad może. Co robimy? Gulaszu nie lubię. Sałatkę Cezar. Jezu, ale bym zjadła sałatkę Cezar. Mam ochotę od chyba 3 tygodni na nią. I nie mogę się jej doczekać. Nie wiem, kiedy ją zjem, ale kiedyś na pewno zjem. Jak na wakacjach jeździmy, to często w restauracjach biorę sałatkę Cezar po prostu jako obiad, więc może wtedy się uda.
Przepraszam, rób mi tą sałatkę. Ja chcę sałatkę, rozumiesz? Obiad, sałatka. Proszę. Caprese też jest spoko. Ale wolę Cezar. Bo to jest jedna z niewielu sałatek, w której ja zjem wszystko, bo ja jestem bardzo wybredna i nie jem rzeczy w stylu oliwki, rukola, które często się zdarzają w sałatkach. Co się jeszcze zdarza w sałatkach? Nie wiem, grzyby jakieś. Nie wiem. No, ja generalnie mało rzeczy lubię, ale w sałatce Cezar wszystko jest po prostu idealne. Dobra. Rozmawiaj. I czy jesteś głodna? Nie jesteś w sumie. No to idź no, ja cię już nie zatrzymuję. Mamy dziecko, mamy. No to pa. No, za jedną interakcją tak dużo rośnie tego. To jest mega, to jest moim zdaniem niesamowite. A te inne umiejętności po prostu ciskasz się z nimi przez cały rok. Dobra. Gdzie jest to dziecko? I czemu płacze? Weź może trochę się nim zajmij, Caroline, bo rzadko masz z nią interakcję. Zostaw ją, ona jest moją córką. W tym momencie ja się nią zajmuję. O, poczekaj, patrzcie, jak ona jest mała, Jezu! Śmieszne. Ej, ale gdzie idziesz? Ja chciałam z tobą pogadać. Dobra, ty masz poprawę. O, oboje macie poprawę ocen. Dziękuję. Dobra, zarąbiście. No to robimy urodzinki dla bliźniaków. I co, na przyszły odcinek ja ich postaram się poprzebierać, tylko teraz, żebym zapamiętała, że Keris jest szatynem, a ona jest blondynką. Dobra. Okej, powinnam pamiętać. Też podejdź. A sprzedałam u niej to? Nie sprzedałam, no właśnie. Dobra, czekajcie. Bo mi się to po prostu... No dobra, ty pierwsza. Możesz być. Co mi tam? Dmuchaj. No. I kogo? Co zrobimy? Dobra, niech będzie to. I co? 10. minuta, czyli tu. I nie wiem, którą ma Caroline, więc damy jej tą. Bo chciałam jej dać inną niż ma Caroline, ale nie pamiętam, którą ma Caroline, więc... Dobra, i teraz ty wypowiedz życzenia. No, nawet ładna jesteś. Bez przesady, ale pójdzie.
No. Ale śmiesznie, jak jest nas tak mało w ogóle w samym domu, nie? Dobra. I tobie damy, masz kciuka w górę, czyli popularność i 40 sekund, czyli 4, czyli to. I masz to. Co to jest? O nie! O nie! To może być trochę hardcore. Biorąc pod uwagę, że mamy w tym domu głównie dzieci. Jeszcze Karolina zaraz wróci. No chyba cię zabiję! Nie. Ja... Nie. Chodź tu. I teraz pożałujesz. Zgań. Co to jest za zachowanie? To jest nasz tort nieśmiertelny, który używamy po prostu do wszystkich urodzin, a ty nam... Okej. Spokojnie. Spokojnie. Odrabiaj lekcję. Ty odrabiaj lekcję. Zaraz trzepnie coś po prostu. Koko. Rozmawiaj. Dobra. I teraz tak. Caroline, czy ty coś robisz istotnego? Nie. To weź po prostu... A, miałaś go ganić, sorry, że ci przerwałam. Przepraszam. Tak, niech będzie. Dziękuję. I połóż ją spać. No, to się popraw na przyszłość, słusznie. Teraz już jak już wziąłeś, to zjedz ten tort, a nie. A ja bym chciała zobaczyć. Najgorzej teraz mamy z komunikacją, ale komunikacja jest szybka, czyli myślenie musimy najbardziej rozwijać, myślę. I poruszanie się. Dobra. No to weź badaj kształty na razie. I spanie. Pamiętacie, jak kiedyś mówiłam, że najgorsze są małe dzieci i że ich nie lubię? W sensie w Simsach, nie? No to już nie ma tragedii, przyzwyczaiłam się w miarę do nich. W sensie no mogło być lepiej zdecydowanie, ale serio nie ma tragedii. Moja droga, czy ty możesz, skoro masz problem, czy nie możesz go rozwiązać na przykład grając w grę? Zwłaszcza, że twój brat odrobił. Dobra. A ja będę musiała chyba wam na następny odcinek was przebrać. Tak. O kurde. No, dawaj ten dywan. Gdzie on jest? On zniknął?
Dobra, nie wiem, o co chodzi. Skorzystaj. A potem graj tutaj w grę. A co jest takiego złego w tym, że ona śpi? Może ona ma coś nie tak z tym ubraniem? Czekajcie, jak ja mam do spania? Idź, na przykład to masz. I czy to jest taki problem, że ona ma ubranie do spania? Nie wiem, może z tamtym jest coś nie tak konkretnie. Znaczy i tak zamierzałam tamte spodnie usunąć, tylko muszę znaleźć, jak one się nazywają, ale nie wiem, coś jest ewidentnie nie tak. Dobra, ty już się rozbawiłaś trochę, więc możesz odrobić lekcję. Tak. Ty, mój drogi. Coś jest ewidentnie nie tak chyba z ubraniem Caroline, bo wszyscy są ciągle przez nią zawstydzeni. No i nie zjadł tego tortu. Normalnie go zamorduję. Z czym jest problem? Idziesz do kibla, tego wywalasz po prostu stąd, mówisz mu, że wywalał, bo to jest twój dom, nie jego. A on już się po prostu dzisiaj zachowuje jak jakiś... Już, wypadł. Dobra, nie, bo to nie ma sensu w ten sposób. Śpi. Ale w sumie teraz możecie mieć oddzielne łóżka nawet. Możecie się na całym rozłożyć, jeśli macie ochotę. Dobra. Ona ma chyba twarz po Caroline. Ale nie jestem pewna, bo z daleka to nie widzę tak dokładnie. Ale wydaje mi się, że ma podobną do Caroline twarz. Dobra. No i co? I wszyscy poszli spać. Tak. Jeszcze ty byś mógł pójść spać. O, poszedł? Poszedł. Dobra, nieźle. Okej, no to no co? No i mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. Jeśli tak, oczywiście zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję. A na dzisiaj to na tyle, tak więc trzymajcie się, no i cześć!